Hello.
Hello. Chcieliśmy się wyrolować. Ogólnie to jesteśmy w dupie, w czarnej dupie.
Uwaga! Część materiału zawarta w tym filmie może być niekulturalna, chamska, a na pewno nieodpowiednia dla młodego widza. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Hello.
6 rano. Gdzieś. Idziemy szukać łódki. A najpierw, jak już znajdziemy kogoś z łódką, to będziemy się prosić, żeby nas gdzieś zawieźli.
Ja będę prosić.
Ja też będę prosić. Słuchać świerszcze, koguty pieją, ja nie wyspany.
Krowy na ulicy.
Takie chatki tu są.
Ej, ale tutaj jest spoko chatka po twojej lewej. Zobacz.
No ta tu, nie?
No. Tu w prawo musimy skręcić. Witam się dzisiaj z wami z Kuala Besut. Dojechaliśmy tutaj busem z Kuala Lumpur. Zajęło nam to około 8 godzin. Ze względu, że jest to pora deszczowa w Malezji, wszystkie łódki są odwołane. I mamy problem, żeby się dostać na wyspę. Ale liczymy, że jakiś lokal tam nas tam zabierze.
Tak. No dojechaliśmy tutaj do Kuala Besut, tak to się nazywa. Pomimo tego, że wiedzieliśmy, że wyspa Perhentian jest dzisiaj zamknięta, ogólnie jest zamknięta do marca, to podjęliśmy się takiego wyzwania, że spróbujemy tam jednak jakoś wjechać. Dostaliśmy tutaj jedną taką poradę, żeby zwyczajnie pytać lokalsów i się z nimi zabrać. Może to jest nawet nielegalne, nie wiem. Tak mi się trochę wydaje nawet, bo tutaj za mną jest coś takiego jak odprawa paszportowa na lotnisku. I normalnie powinna to być policja. Więc de facto płynąc tam z lokalsami trochę odpierdalamy. Nikt tu nie rozmawia po angielsku, totalnie zero, nic i nie ma nawet się kogo zapytać tak naprawdę, z kim można by tam się zabrać.
Mamy to. Piotruś ogarnął nam transport w jedną stronę za 100 ringgitów. Nie jest źle, wypływamy 9:30.
No i oczywiście nie ma to jak Juleczek. Ogarnęliśmy transport na Perhentian. No do ostatniego nagrania zajęło mi to dosłownie 5 minut. Będziemy płynąć z lokalsami, kosztuje nas to 50 ringgitów za osobę w jedną stronę. I płyniemy tam około 40 minut, nie? No także zajebiście, wszystko idzie z planem. Jak na spontan taki, to wszystko bardzo fajnie. I widzimy się na wyspie.
Udało nam się. Udało nam się.
Paro.
Jest godzina 13. My się już zameldowaliśmy w hotelu. Negocjowałam 40, nie, 35 ringgitów, ale nie zapłaciłabym złamanego grosza za to.
Przysięgam. Tak się wjebać, to jeszcze się w życiu nie wjebałem z noclegiem. Grzyb, kurwa, wszędzie. Robaki, kurwa, chodzą po moim materacu. Klima nie działa. Jebie jak skurwysyn wilgocią. No kurwa. Dramat. Gościu wziął cash i zawinął się na pięcie. Do tej pory go nie ma. Ja już chcę stąd ogólnie spierdalać. <laughs> Co nie? Jest chujowo. I jeszcze kurwa pada jak skurwysyn cały czas, nie? Odkąd przyleciliśmy. I lokalni mówią, że będzie tak aż do lutego. Aż do lutego.
Śmierdzi tu niewyobrażalnie. Nie da się tu spać. Piotrek ma ponoć robaki jakieś w łóżku. Ja nie wiem, nie chcę patrzeć. Dobrze ogólnie, że tutaj są dwa łóżka. Jeden double, w sumie to king size, i single. Ja śpię na singlu, bo wygląda w miarę ok. W sumie jeszcze dwa kocyki dałam na to łóżko. Więc znośne, byleby tą jedną noc przetrwać. To Piotrka łóżko. Tam jest toaleta, ale nie będę pokazywać, bo naprawdę wstyd. Myślałam, że będzie lepiej, że będzie jak w Kuala Lumpur, że trochę przelotnie popada i przejdzie. Ale tutaj centralnie cały czas pada. Już miałam wizję, że sobie nurkuję. No ale co? Człowiek się uczy na błędach. I nawet nie mamy jak zmienić tego hotelu, bo tutaj nic nie ma. Miała opcję, bym znalazła inny hotel, byśmy się przeprowadzili. Już kij tam z tą kasą. To nie są duże pieniądze. Ważne, żeby się jakieś choróbska tutaj po prostu nie nabawić. Plus jeden jest taki, że zbytnio do jedzenia też nic nie ma, więc za dużo na jedzenie nie wydamy. Ale znalazłam babeczkę, która smaży na świeżo spring rollsy i za 8 sztuk zapłaciłam 5 ringgitów. To jest cena. Także jakby komu kiedykolwiek przyszło na myśl przypłynąć tutaj łodzią, nie róbcie tego, nie. Na łódce wszystko nam przemokło, bo tak się rozpadało. Tutaj Piotrka łóżko, tu moje, tu nasze bagaże są, tam nie działająca klimatyzacja i hit hitów. Proszę bardzo. Nie, jak mnie wszystko swędzi, nie?
Patrz to!
No ja to widziałam.
To jest krokodyl?
Jakie bydle, nie, nie.
Tu kurwa, to patrz, to!
No ja to widziałam.
No i tak chodzimy sobie już chyba 10. raz w tej wewte. Totalnie zamknięta jest ta wyspa. Przez to, że jest sezon monsunowy. Monsunowy? Nie ma co robić. Jesteśmy tutaj jedynymi gringo. Kiciuś! Chodzimy. Nawet nie możemy tu nic jeść. Jesteśmy o samej wodzie. Marta tylko chrupki kupiła. No i co? Chcesz go zabrać do Irlandii? Uratować go?
O, tam drugi jest.
Ludzie tak tu mieszkają. Niektórzy mają przywileje, to mieszkają w budynkach. I tak się życie kręci.
Nasz drugi dzień na Perhentianach.
I mamy nawet prywatną plażę w domu.
Mamy prywatną plażę.
I nawet palmę z Dominikany mamy taką krzywą.
To jest nasz hotelik na 2 noce. Musieliśmy zmienić, bo sami wiecie, jak tamten wyglądał. Ogólnie wczoraj gościu nas bardzo wyrolował. Za 4 noce zapłaciliśmy mu z góry 260 ringgitów. Po czym jak dokładnie zobaczyliśmy ten pokój, jak on wygląda, jak on śmierdzi, poszliśmy do niego, bo znaleźliśmy mieszkanie tutaj o, w dużo lepszym stanie. Praktycznie za tą samą cenę. On oddał nam 110 ringgitów i się z nim kłóciliśmy. Gościu jeszcze po angielsku nie gada. A to wychodzi, że za 3 godziny daliśmy 150 ringgitów. Więc spokojnie mielibyśmy tutaj na 2 noce, myślę. Także daliśmy się wyrolować. I powiedział, że wydał resztę pieniędzy i nie ma z czego nam po prostu oddać pieniędzy. Idziemy nurkować.
Fajne.
Cieplutka, nie?
Spróbować przynajmniej tam.
Gdzie?
Tak trochę nielegalnie.
Polecamy Perhentian by Charlotte. W sezonie tutaj za dobę płaci się około 350 ringgitów. My wynegocjowaliśmy za 4 noce 350. Także mega spoko cena. Ale zostajemy do jutra, bo nie ma co tutaj robić zbytnio. Boimy się wziąć water taxi, bo nie wiadomo, czy zaraz deszcz nie runie. A bez sensu, żebyśmy na drugi koniec wyspy pojechali i utknęli.
Dobra. Postanowiliśmy ruszyć trochę dupę i pójść w jedno miejsce, które powiedziano nam, że jest blisko. Mam nadzieję, że żadne jaszczurki dwumetrowe mi tu zaraz nie wyskoczą, bo będę spieprzał tam, gdzie pieprz rośnie. Już dzisiaj jednego takiego bydlaka widzieliśmy. Ale powiedzieli nam, że nie gryzą, że można je spokojnie nogą kopnąć, jak zaczną atakować. Więc jak zobaczymy jakiegoś, to Marta będzie kopać.
Trafiliśmy do opuszczonego resortu Alunan Beach Resort. Spa tu mają, ale wszystko zamknięte. Tu jest spa. Powiedziałabym, że tu jest jakby luksusowo. Przysmak Malezyjczyków, kiełbaski rybne. <laughs>
Ale zaraz będzie lało, tam już leje chyba.
Zaraz będzie lało. Yo, yo, yo. Jesteśmy jedynymi turystami na tej wyspie, ponieważ jest sezon monsunowy. Ciągle pada. Nie wiem, po co tutaj przyjechaliśmy, Piotrek. Dzisiaj to jest jedyne miejsce otwarte na wyspie z jedzeniem. Piotruś ma zupkę.
Zupkę chińską z jajkiem, z kurczaczkiem, ze szczypiorkiem. Więc można powiedzieć, że trochę taki ramen.
Nie mam inną zupkę fajną. Jedna taka zupka tutaj 7 ringgitów. Aromatyczna z kurczaczkiem, przyprawami.
Perhentian Islands Scammer, the biggest one. O, jak dobrze, że ten dzień się dopiero zaczyna. Bo poprzedni był trochę bardzo szalony. Polecieliśmy z wysp Perhentianów w końcu, z ulewnej wyspy i małymi krokami zmierzamy do Langkawi, co mam nadzieję będzie w końcu naszym takim małym odpoczynkiem, bo tak szczerze od początku, kiedy tutaj trafiliśmy, cały czas mamy jakieś przygody, cały czas coś się dzieje, więc za 2 dni już tam będziemy. Ja jestem taki wyjebany, że ja pierniczę. O 12 wyruszyliśmy z wyspy. Musieliśmy czekać 6 godzin na autobus. Później 6 godzin jechaliśmy autobusem. Teraz czekamy jeszcze 2 godziny na kolejny autobus. W ogóle w Penang wszystkie hotele, ze względu na to, że się zaczęły ferie świąteczne w Malezji, wszystkie hotele były zabukowane, przez to musimy zabukować sobie hotel 2 godziny od Naszego przystanku, od naszego terminalu tutaj na busy. 2 godziny od Penang. Półtorej godziny, okej, półtorej godziny. No po prostu nie było opcji, a jak były opcje, to były zajebiście drogie, nie? Hotel za tam 2000 myrów, 1000 myrów. To jest raczej ponad nasz budżet dzienny. Więc musimy czekać. Ale już za chwilę sobie odeśpię. Za chwilkę, jeszcze tylko trochę, jeszcze trochę i będzie odsypiane. O, już widać po moich oczach, jak jestem zmęczony. Jeszcze troszkę.